Witamy Was serdecznie. To jest pierwszy filmik na naszym kanale.
W dzisiejszym filmiku przedstawimy się.
Więc mój pseudonim to Jennifer. Mam 13 lat. Uwielbiam Arianę Grande i Justina Biebera i zespół Pięknych i Młodych. I lubię wychodzić na wesela.
<laughs> Mój pseudonim to Jessica. Mam 13 lat. Uwielbiam zespół Piękni i Młodzi, Playboys, Power Play i lubię piosenkę Daj mi kasę, dam ci ciało. <laughs> Jestem koleżanką Jennifer.
Na dzisiaj to już koniec naszego filmiku. Dawajcie łapki w górę.
Dziękujemy za obejrzenie filmiku, jeżeli ktoś się skusi. I na sam koniec puścimy piosenkę, przy której będziemy się wygłupiać i zobaczycie dokładnie, jak bardzo się lubimy.
Wyśmienicie. Chwileczkę, poczekajcie chwileczkę, bo tu mamy drobne problemy techniczne. Czekajcie chwileczkę, bo mamy, słuchajcie, właśnie drobne problemy. Chwileczka. To piosenka Piękni Młodzi wyśmienicie. Nie wiem, czy słyszycie.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Spojrzeniem wabisz mnie, w sekundzie Uzależniam cię dotykiem. Sprawiasz, że tej nocy tylko chcę.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Seksownie udowadniasz, że granice zatracą się niewinnie. Kokietować chcesz tej nocy, zaczynajmy grę.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie,
Wyśmienicie!
Bawić się, do rana tańczyć chcę
Nie było. Wyśmienicie. A to
przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie. Bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
Please o lajki.
Lajki, lajki.
O Jezu. Dobra, pozdrawiamy pięknych młodych. Nie lajki, tylko subskrypcje. Sorry, przepraszamy. Dobra, to była przyjemność dla Was.